Na program zaprasza hipster, który dla Szusz zgolił wąsy.
Dzisiaj zabiorę Was do butiku Rina Cossack, później odwiedzimy kawiarnię MiTo, a na koniec pokażę Wam ciekawy gadżet. Jesteśmy w butiku Rina Cossack, mam na sobie jedną z kreacji, a teraz poproszę Cię, żebyś wyjaśniła nam tą tajemniczą nazwę.
Rina Cossack to jest zlepek dwóch słów. Rina to ja, to jest takie słowo, które wywodzi się z mojej młodości. Zawsze jak byłam mała, nazywałam siebie tak, więc jak chciałam robić coś swojego, to automatycznie przyszło mi to do głowy. A Cossack to taki wojownik. I Rina Cossack uważam, że to tak trochę brzmi fajnie, jest to imię i nazwisko, tak ludziom się kojarzy. Cossack to też taki wojownik, to widać też w moich rzeczach. Troszeczkę jestem na przekór polskiej modzie. Robię rzeczy bardzo kolorowe i odważne.
A do kogo skierowane są Twoje projekty?
To jest kobieta, która musi mieć taką iskrę w oku i musi mieć silny charakter. Nie bać się odważnych ubrań.
Proponujesz również suknie i sukienki ślubne.
Moja sukienka ślubna nie jest standardową sukienką, jest dużo prostsza. Dominują zwiewne szyfony, połączone oczywiście z tak trójwymiarowymi, przestrzennymi formami. Pomysł na moje suknie ślubne też polega na tym, że można łączyć wiele elementów ze sobą. Można zamówić sukienkę, która jest krótka, do tego można zamówić spódnicę, która ma tren i można na przykład na części oficjalnej wyglądać całkiem inaczej, dużo bardziej zjawiskowo, a na części już tanecznej zdjąć tren i czuć się swobodnie.
Powiedz nam o kolorach na wiosnę, lato 2012.
Myślę o takim zestawie turkusu z koralem, z kobaltem dla złagodzenia może trochę beżu, lekkiej szarości.
Jesteśmy w MiTo. Za chwilę dowiecie się, dlaczego warto tutaj przyjść.
MiTo to połączenie kawiarni, księgarni z galerią sztuki najnowszej. Przy czym każda z tych dziedzin ma równie silne ambicje, to znaczy nie jesteśmy miejscem na przykład takim jak tylko i wyłącznie świetna galeria sztuki najnowszej przy okazji z możliwością napicia się kawy, tylko właśnie miejsce, które łączy te trzy elementy, a przede wszystkim jest miejscem spotkań, miejscem spotkań z ludźmi, miejscem rozmaitych eventów kulturalnych, wernisaży wystaw, paneli dyskusyjnych, pokazów filmowych. Rzeczywiście jest to taka dosyć mobilna przestrzeń, otwarta na, tak jak mówię, na wszystkich.
Chciałabym Wam polecić fajny gadżet. Jeżeli nie umiecie albo nie lubicie robić zdjęć, nowa drukarka HP zrobi to za Was. Posiada też skaner oraz robi zdjęcia 3D. Kończymy naszą wizytę w MiTo. To już wszystko w tym odcinku, następny już za 2 tygodnie. A ja idę wyprowadzić na spacer mojego różowego pudla, którego autorem jest Łukasz Błażejewski. Cześć!
Chcecie więcej odcinków z Szusz? Polubcie hipstera.